Midfor jest nowy? Kurde, ale sosu. Speedrun Minecraft i ocenia chłopaków. O. Dobra, ostatni czat, bo tu gamingowy, wiecie, max 20, wiesz, o co chodzi, nie?
Ja pikam kozła. Mój mózg to jest małpka z talerzami, która robi bęk, bęk, bęk,
O której?
No, co blacha, zdziwiony? Gamingowy luty w Ej, nie, ale czat.
Ale z kim my gramy?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale patrz. Czat, jest piąty dzień miesiąca.
No.
Jeszcze się nie liczy, bo dopiero intro, no nie? Ale patrzcie. Były 4 dni lutego, nie? Apex, Phasmophobia, Minecraft, Polybridge, Uno, Bigfoot, <clears throat> no patrz, i Sims, i CS. No to czat, 4 dni, 8 gier. No!
bęk, bęk,
Do you ever look at
Dzisiaj jest piąty, musimy ograć jeszcze dwie.
Plus, i jeszcze jest kategoria Just Chatting, no nie? I na Just Chatting przeglądaliśmy gry na Steamie. To też się w sumie jako gamingowa kategoria zalicza, no nie?
someone and wonder
Watch Party, znaczy ten, loża komentatorska Dragon Race'a, to też jak gaming.
what is going on inside their head?
No czat.
bęk, bęk,
Actually huge.
To dzisiaj <laughs> można.
bęk, bęk.
Tak, przystop.
To dzisiaj można <laughs> przystopować.
O, no bardziej.
No nie, no teraz to jest miał. Boże, co?
Ten kanał schodzi na psy. O, ciekawe. Idziemy do Netheru. Następnie tradujemy szybko perły. Twierdza. Nether Travel. End. I schodzimy poniżej 30 minuty.
Siema Naja.
Bali się oni Mandzia z Fletcherem. To poznają oni Mandzia z mocą łóżek. Koniec miłego Mandzia. Koniec!
Monka W?
Od dzisiaj do niedzieli nie bawimy się już w słabe, powolne, bezpieczne taktyki. Przepierdzielimy większość ranów. Nie uda nam się, szołkujemy, ale się nauczymy. Nauczymy się i nam się uda. Powiedzie nam się. Będziemy mieli jednego, jednego rana, dzięki któremu nie pobiją mojego czasu nigdy.
Rucek?
Nigdy. I to się stanie do niedzieli, czat.
Powiem tak, czat, jakby teraz był ten challenge XD XF Fortnite, ale że Jacob... Czat. Gdyby dzisiaj ten challenge się zaczął, to bym go wyruchał. Serio. Wiecie dlaczego? Bo ja, od kiedy się challenge skończył, oglądam sobie w nocy Tfue, jak speedrunuję. Stary jest insane. Chłop wchodzi, Tfue, 20, znaczy druga, czat, nie no, to jest insane, co robi Tfue, nie? Chłop normalnie, czat, stary. Ale nie, wiecie co? Ja nigdy nie byłem tak bardzo wyruchany, jak wyruchała mnie ta gra zwana Minecraft. Chłop wchodzi co drugi nether i ma fortecę na starcie.
Tak, Budyń?
Nie mogę.
A, to widzisz. A, na Steamie. A to rzeczywiście.
Myślałem, że doskoczy.
Powiem tak. To, że Nexe wygrał ten challenge speedrunowy, to jest obraza. Obraza dla nas. Pog?
Trochę emocji dla widzów, żeby widzowie się nie nudzili. Też byłem.
To jest obraza i trzeba by to kiedyś naprawić, no ale widzisz.
O, zajebiście, chłopie.
Ja pierdzielę!
Kurwa, więcej was. Mam w dupę z tym, ja pierdolę, jaka chujowa to była twierdza, ja pierdolę, jakie gówno jebane.
Nie da się.
Siema.
Siedzisz i nic nie robisz, nie? O, Bartman.
Chillujemy bombę.
Bardzo.
Może mi ktoś na PW podesłać tego serwera, który macie?
Ja się właśnie palę w lawie i wszystko teraz.
Daję.
I otwarta przestrzeń, nie? I diaksowy kilo.
Dobra, zdechłem, ale bardzo dobrze, że mam respawn anchor.
Bardzo dobrze.
A dlaczego się nie zrespiłem będzie w Netherze? No kurwa, jak? Która to była minuta? 9. Nie, to nie był lag. Jak? A.
Z McDonalda? 5 zł.
O?
To jest, widzowie. Speedrunuje chłop cały dzień, ma jakiś dobry seed, nie doceni go, nie doceni go, opluje dobry seed, a później już dobry... No nie, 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 nie!
Ej, Pog! Przeżył.
Wow!
Ja pierdzielę!
Wow! Już się pogodziłem, że F. Już się pogodziłem, że F.
Że
Zgrywasz, żeby... O kurwa, ale jestem dobrym graczem Minecrafta, o kurwa.
Nie,
Mandzio, poksamc.
Oho. Godzina 30, a to jest to... Ja pierdzielę! To jest ten, widzowie, to jest ten śmiech, to jest takie ha! Spoko!
No dalej, chłopie.
No to zajebisty nether.
O! Ta, zajebisty. Kurwa! Myślałem, że lawa jest naprawdę, nie no.
No, no, no. O! Loading.
Nie tutaj, nie tutaj, nie tak, nie tak, nie, nie! Myślałem, że to spadnie na dół! Myślałem, że to na dół spadnie!
Grać w Genshina i Minecrafta z ziomeczkami.
O!
Powodzonka, Mandziu.
Będzie.
Pogu!
Kurczę, zapomniałem o grawitacji, ale nic się nie stało.
Czat, ja jakbym teraz speedrunował, robiłbym Ocean Travel. Znaczy Ocean Strat. Jaka to jest czat OP taktyka, to jest posrane.
Zacha, daj mi Daj mi tylko żelazo z tego ściągnąć.
No to lapis mam.
Ale kto pytał?
Bo ile tam lapisu jest Powiedz.
No właśnie.
Mało jak.
Mandzio, trzymaj. Frajer jest!
That was actually big!
Ej, Mandzio, ale z ciebie frajer jest szmata.
Trudno.
Łóżkiem na
Mówisz, daj mi tylko wziąć, ja, ale z ciebie...
A mówiłeś, że to jest gówno strat?
Dobry ziomek.
Nie, ja powiedziałem, że ludzie, którzy robią Ocean Strata, muszą na jakimś LSD jechać. Bo to jest strategia, gdzie musisz delfina normalnie zrekrutować do twojego gangu, żeby cię kurde pchał przez wodę, nie? Ale jak ci się uda, to ja pierdzielę.
Nie chciał mnie bić, a ja go
Czyli nie ja.
Karma! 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 Totalnie karma!
Na streamku dzisiaj Kubi Majster, A to jest ta gra, w której jest jedna osoba, która rozbraja bombę, a reszta ci mówi, jak masz ją rozbroić.
Totalnie.
To moglibyśmy zrobić, actually. Actually moglibyśmy to zrobić. No bo właśnie, kurde. Bo dzisiaj tak, może być Bigfoot, no bo musimy dokończyć. I jeszcze coś, no bo na Bigfoocie, wiecie, to nie jest gamingowy luty. Jeżeli jest tylko jedna gra.
Karma. Totalnie karma. Zrobił 30 minut i Blaszka narzeka, że o, drzewo mam daleko, muszę pobiec. A ja takie, chłopie, gdybym się zrespił z takim seedem, to bym, kurde, seksu zrezygnował na całe życie po takim seedzie.
Czatan Drut. To Biasza nowy film, nie no czat. Już intro, wiecie o co chodzi, nie? Gamingowy luty. Czy dzisiaj do pierwszej?
By coś mi się takiego trafiło.
No właśnie, możliwe, że będzie.
No i potem przez góry.
Możliwe, że będzie do pierwszej.
Dobra, no przynajmniej... No ja nie wejdę na... Aha, kurwa. Aha!
Fenkę, dziękuję bardzo.
Aha!
O nie, pół serduszka. Co na niego pierdnie?
No! Niestety.
Piglin. O. O.
Siema wpadka, co u ciebie?
O, Mikox widzę, że...
Co? The fuck, man! Co to miało być, gościu?
Chyba rip.
O Jezu, wy będziecie mieli je tak pochowane.
Chyba ripek.
Nie! Ja też szanuję Zagaci content.
F.
Wreszcie porządny content. Wreszcie jakaś porządna treść na tym streamie.
Rip. Rip.
O, ja widziałem z boku, że tam dwa były!
Gaci Bas. Nie no, Ocean Strat jest szalony, ale kurde, powiem wam, że...
Czy ty też nie wiedziałeś i teraz się dowiedziałeś?
To jest zombie,
O. O.
to jest zombie ten pustynny.
No. Teraz nie restartuj!
<laughs> Zobacz, jak ta muza wchodzi.
<laughs> Nie no, nie mogę z tych świn. To jest takie, oglądałem taktykę jak grać. Tylko na taktyce nie było wielkiej świni. I to jest też, co się robi inaczej. Nie wylewasz wody, bierzesz lawę, nie? I lawą ich palisz. Szmaciarzy. <laughs> Co tu się dzieje?
Kurwa.
<laughs> What is happening?
Ja już nie mam psychy. Klikam prawy przycisk, klikam prawy przycisk, klikam prawy przycisk i wszystko. Ja nie wiem dlaczego ja tak wszystkich biję.
<laughs> Jak widzę to jedno serce, to już wiadomo, że coś się stanie. Okej, wszystko dobrze. <laughs> Jaki mały portalik.
Ale ze mnie debil, ale ze mnie debil pierdzielony, zrobiłem to jeszcze źle. Jeszcze zrobiłem to 2 na 2. Ale ze mnie jest walony pajac.
Minimajkowy nether portal.
Wiesz co, kiedyś miałem takiego kolegę w klasie.
No, co się z nim stało?
Też miałem.
Nie no, nigdy nie był odpytywany, co nie, zawsze, jeżeli był szczęśliwy, jeżeli wiesz, był szczęśliwy numerek, który nie musiał dawać pracy domowej, to zawsze był on.
No.
Akurat on zawsze dostawał łatwe pytania, wiesz, na odpytce i dostawał
Dobra, czat, czas na wielką spowiedź. Odnośnie nigdy nie byłem pytany. Nigdy o tym nie mówiłem, ale czas to powiedzieć. U nas na fizyce pani odpytywała nas w liceum w następujący sposób. Była skrzynka, no fucking joke, skrzynka z małymi kuleczkami, każda kuleczka ponumerowana od 1 do 30. I pani po prostu brała. Nie, kości były na matmie. Kulki teraz mówię. I po prostu wylosowałam 12. No to idzie 12. Czajcie? System fair. Sprawiedliwy. Losowy. Ale jak wiemy, kiedy przychodzi losowość, to mi pęka 5 na 6 pereł. Więc wiadomo, że na 30 kulek 25 razy jest moja. Więc zdenerwowałem się razem z kolegą i kiedy pewnego razu pani wyszła z klasy, a siedzieliśmy w pierwszej ławce, bo gadaliśmy w ostatniej, wyjęliśmy nasze kulki ze skrzynki i zamazaliśmy nasze numery i wpisaliśmy jakiś inny. Dlatego kiedy pani czasami chciała policzyć, czy wszystkie kulki są, było faktycznie 30, ale nie było tam numerka 12, czyli mojego.
I co teraz, pani Bożeno? Zorientowała się już pani po 5 latach? Czy dalej 12 nie ma oceny z odpowiedzi przez cały rok? Let's go. No teraz mogę powiedzieć, co mi pani zrobi. Tak, tak było, widzowie. Czy to było fair? Nie. Czy to było moralne? Nie. Ale czy wyluzowani przychodziliśmy na każdą lekcję? Oj! Jak najbardziej!
Szybkie
Każdy powtarza materiał przed lekcją. No a ja chyba wiem, że i tak nic z tego nie będzie, więc chillera.
szósteczki.
Let's go.
Generalnie jak nie przychodził do... Jeżeli
Ale robiliśmy cwaną rzecz, ponieważ zgłaszaliśmy się na początku roku. Dlaczego? Ponieważ jakby każdy był pytany i pani by się zorientowała, że każdy ma, nie wiem, dwie oceny z odpowiedzi, a ja nie mam żadnej, no to albo by stwierdziła, że czekaj, coś tu nie gra, albo stwierdziła, no to Kamil, chodź bez losowania kulki, no bo nie masz oceny z odpowiedzi. Więc na pierwszym temacie zgłaszaliśmy się do odpowiedzi, dlatego, że jak jest pierwszy temat, to wiadomo, że nie zapytacie z jeszcze poprzedniego, bo czasami jest tak, ona nam mówiła, że ma obowiązek, znaczy może zapytać nas z materiału 3 do tyłu. No nie? Nie tylko tego obecnego. Więc jak zgłaszasz się z pierwszego, to fizycznie nie ma z czego cię zapytać innego. Więc zgłaszasz się, masz ocenę z odpowiedzi, jakąś tam czwórkę i potem chillujesz bombę. Let's go, chat. Widzicie? Think smarter.
nie przychodził do szkoły, to zawsze akurat
Było to niemoralne, chamskie i nie powinno się tak robić, ale zrobiłem. Fuck it, fuck it.
było coś
Tylko Bóg może
Dobry
takiego, co jak go ominęło, to nie
mnie osądzi.
wieczór, panie Kamilu.
musiał nadrabiać, wiesz, taki urodzony w złotym czepku.
Dziękuję za 5 miesięcy suba i
Antosik, dziękuję bardzo.
No, mam.
przepraszam, że byłem 2,5 roku karakanem, ale na szczęście nawróciłem się 4
Taki Jakub Zacha się on nazywa, ten szmaciur jeden, szmatlik
Haha,
miesiące temu.
ostatni, co nie nienawidzę gościu,
Można.
Zachariasz
Można?
Zachariasz jeden.
Czajkowski.
Zachariasz Szmatowski, co nie?
Pozdrawiam.
Ukradł wszystkie dobre seedy nawet do Minecrafta, nienawidzę
O, Zacha, słyszysz to?
Ewron, nigdy ci tego nie mówiłem, ale jesteś pieprzonym geniuszem.
śmiecia.
Sylwiuszek. Nie, serio, więc zawsze jak ludzie mówili, że Jezu, znowu jakiś system kulek, jakieś losowania, coś tam, to ja zawsze myślę, o, system kulek, tryhard. Let's go! Joink moja kuleczka! No bo jak pani by wybierała z dziennika, no to nie mam wpływu na RNG, nie? No może mnie wybrać, może mnie nie wybierać. Ale jak wybiera z jakichś kulek, na które ja mogę wpłynąć, no to wiadomo.
I Blaszka udaje, że go nie ma.
Sajek wpłacił 3 złote, czyżby Drunkstream?
Mówi jedno słowo co 30 minut.
O, no już na blaszkę jest wjazd.
Diables mówi trochę więcej, dużo się śmieje, cały czas się uśmiecha, jest najmilszy na świecie i się okazuje, że Diables to jest osoba, której jeżeli ktoś nasra na wycieraczkę, to powie: o, ale miło, cieszę się, że moja wycieraczka mogła komuś pomóc, ja szybko to posprzątam, nie ma żadnego problemu, dobrze, że nie na podłogę, bo by sprzątaczka miała problem.
Ale nie, wiecie co? Diables jest osobą, ja to muszę powiedzieć, która... Ja bym chciał być tak szczęśliwy jak on. No joke, bo jakby kwestia jest taka, że Kwestia jest taka, że Diables mega dobrze się bawi. I na przykład jest off-stream, na przykład wczoraj, kończymy streama i widzę, że oni dalej siedzą na TS-ie. I czajcie, że Diables się dosłownie tak samo zachowuje. On na przykład mówi: chłopaki, a zrobimy jakąś misję w statkach? Możemy teraz na off-streamie. Co, jakby on serio po prostu chce z nami pograć w gry. No no joke. Nie tak, że wiecie, o, teraz mamy streama, więc gramy. Tylko na przykład jest off-stream i on na przykład siedzimy z Torkiem zamuleni, no bo wiecie, już po streamach, głos zdarty i on mówi: a zagramy w Valoranta jedną, no chodźcie chłopaki, zagramy w Valorancika, coś tam.
Ewron Wiadro.
I więc jakby on dosłownie cieszy się, że może sobie z nami pograć wszystkimi. Jesteśmy taką, wiecie, ekipą, gdzie po prostu jest white po happy, że gramy. Więc to nie jest tak, że on tak na streamie mówi, że o, zagramy w to, zagramy w to, zagramy w to, tylko on po prostu lubi z nami grać i po prostu cieszy się z tego. I to może być nawet off-stream dla niego, bo bez znaczenia, czy to jest na streamie, czy nie. Więc spoko. Więc to jest takie, jak ktoś mówi, że Diables jest za miły, on po prostu takim jest człowiekiem.
Ten Diables to jest ten typ osoby. Ja z Torkiem w pewnym momencie, ja jako że nie znam się w ogóle na muzyce, a Thorek lubi się dzielić swoją wiedzą, zaczęliśmy sobie rozmawiać o muzyce klasycznej, Thorek mi przekazuje wiedzę, a te dwa debile, Nexe z Ewronem, siedzą w kącie i się naśmiewają z tego, że rozmawiamy o czymś, do czego trzeba użyć mózgu. Zatem generalnie no to tak wygląda spotkanie z chłopakami.
To nie... O Jezus Maria, here we go, to wcale tak nie było. O Boże, no tak, no... Jezus, no i widzisz.
Ewron i Nexe znaleźli wspólny język. Ja mówiłem, że Nexe to jest zaginiony brat Ewrona. Wszystko zostało udowodnione wczoraj.
Dobrze.
Jezus Maria, przestraszyłem się.
No, Blady, widzisz.
O mój
Nie, czat, to nie chodzi... Nie, to nie było tak. To było tak, że była jakaś taka piosenka, która miała tylko jeden beat typu tuf, tf, tuf, tf, tuf, tf, tuf, tf. Kojarzycie takie, nie? Takie, wiecie, randomowe bity, jak się na tym, na remizie siedzi i jamuje do jednego tuf, tf. I Thorek mówi, nie, nie, to nie jest jeden beat, to jest beat złożony, ponieważ kiedyś uderzali o kamienie dwóch tubylców i zrobili z tego piosenkę i to jest dzieło sztuki. I Mandzio takie, aha, aha, opowiedz mi o tym dziele sztuki. I my zaczynamy mieć bekę z Nexe, że nie no, dzieło sztuki, walenie kamieniami o siebie. I oni, a, wy nie rozumiecie tej sztuki, więc z tego mamy bekę, no, no, no ale oczywiście jest teraz Mandzio przedstawia to jakby no, rozmawiali o nadrzędnych rzeczach, rzeczach astralnych, o konstelacji gwiazd, a my mamy z tego bekę. No nie, oni jarają się obijaniem kamieni normalnie, no nie mogę.
Boże!
Jest nowy, nie jest.
Kochać. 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 Kochać.
Dlaczego się czepiacie golić trawnik? Co w tym jest niepoprawnego? No a co innego ja robię?
Ale fajna gra!
No golę ten trawnik, no golę trawę, skracam ją. Co i jak inaczej mam powiedzieć?
Ewron, jak ci się podoba nowa myszka Super Light?
Kosić? No mogę, no tak, no mogę powiedzieć kosić, no to prawda.
Fajna jest, lekka.
No, kosiarka, kosić, Czekaj na mnie!
Tylko jak lubisz szarpać myszką, to czasami ci odleci na ścianę.
Ja mam na ciebie szczeknąć?
Nie polecam.
Uf! Uf! Uf!
No ale czat, jak Mandzio szczeka, no to przecież to w ogóle...
Wypadł mi stąd.
Aha.
Woof. Jaki pies robi woof?
Bardziej jasno.
To jest u.
Minuta już została.
Nie no nie, <laughs> co ja zrobiłem teraz?
Szmaty Wawrzyniaka nienawidzę i jak cokolwiek odwali ten gnój, to będziemy go tępić na tym kanale jak tylko możemy, żeby o szmaciurze nikt nie zapomniał, jaki z niego jest śmieć ludzki. Ale od kolejnej minuty już nie będziemy się o nim wypowiadać w ten sposób, bo przestrzegamy nowy regulamin Twitcha, który zakazuje takich słów, zatem no cóż, no to tyle.
Nie no, nie. On technicznie zakazuje słów do innych partnerów Twitcha, nie?
No miałknij, Wedelek.
No. O, to ja.
Miau. Miau. No dalej, Wedelek, no weź.
Ale kozacki.
No weź, no dźwięk wydaj, Wedelek, proszę cię.
Cześć, jaki on jest duży?
No Wedelek.
Kawał kota! A Nakamusia krzyczał, że znęca się nad
Powiedz słowo w tyfusze.
Halo,
zwierzęciem.
To jest content z 2021, jaki chcę widzieć.
Wedel. No Wedel, no nie gap się tam. No miałknij, no. No nie śpi.
Że kot ma tak wysrane.
Halo, no, Wedel, halo, pobudka.
Ten kot ma tak bardzo gdzieś to. Bez kitu, te same przemyślenia.
Widzowie.
Nie zmieniam się, widzowie. Cat jump!
Dżamujemy! A, jedzenie się skończyło.
Czat, pokażę wam coś, jak się skończyło. Nie, no po prostu tego nie mogę. Nie będziemy oglądać całego rana, chcę wam pokazać, co chłop odwala.